Dobrze, na początek otwórzmy sobie list do Efezjan. List do Efezjan, rozdział 1, wersety od 3b do 12. List do Efezjan, rozdział 1, werset 3b do 12. I posłuchajmy wszyscy. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów poprzez Jezusa Chrystusa według postanowienia swej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. W Nim mamy odkupienie przez Jego krew, odpuszczenie występków według bogactwa Jego łaski, szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli według swego postanowienia, które przedtem w Nim powziął dla dokonania pełni czasów, aby wszystko na nowo zjednoczyć w Chrystusie jako głowie, to co w niebiosach i to co na ziemi. W Nim dostąpiliśmy udziału my również, z góry przeznaczeni zamiarem tego, który dokonuje wszystkiego zgodnie z zamysłem swej woli, byśmy istnieli ku chwale Jego majestatu, my, którzy już przedtem nadzieję złożyliśmy w Chrystusie. Oto Słowo Boże. Do tego fragmentu jeszcze wrócimy na koniec naszego spotkania, więc warto go sobie gdzieś zaznaczyć, bo będzie nam potrzebny do modlitwy dzisiejszej. Ale zanim to nastąpi, to kilka słów wprowadzenia, ponieważ mówimy dalej o kluczach do Bożego błogosławieństwa i dzisiaj będziemy chcieli poznać, jaki jest Boży plan dla człowieka. I dzisiaj cofniemy się zupełnie do początku, bo tak naprawdę zaczniemy od pierwszego rozdziału Księgi Rodzaju, aby przypomnieć sobie to, w jaki sposób, jaki zamiar Bóg ma dla człowieka, w jaki sposób podczas stworzenia świata to wszystko się działo, wyglądało i jaka była też wtedy relacja człowieka z Bogiem. I w Księdze Rodzaju w pierwszym rozdziale, w 26 wersecie a czytamy, że a wreszcie rzekł Bóg, uczyńmy człowieka na nasz obraz i podobnego nam. Jesteśmy stworzeni na obraz i Boże podobieństwo.
Gdzieś może jesteśmy nawet z tym osłuchani, wiemy o tym, nawet może w modlitwie gdzieś do tego wracamy. Ale tak bardzo mocno mnie uderzyło właśnie, kiedy też przygotowywałem się do tego tematu, że ten obraz Pana Boga jest we mnie zapisany. Że ja jestem właśnie tym obrazem, który chodzi i to jest właśnie ten obraz Pana Boga. I tak sobie uświadomiłem, jaki to jest też wielki skarb, ale też wielka odpowiedzialność, żeby być tym człowiekiem, który właśnie jest na wzór i na podobieństwo Pana Boga. I często myślę, że też w naszym życiu właśnie jest ta walka, która się dokonuje, że często ten nasz obraz Pana Boga w nas jest po prostu zniekształcany. Ale dlaczego o tym mówię? Ponieważ w Księdze Rodzaju czytamy o tym i widzimy to też w tym opisie, jak człowiek zależy od Boga. I ten pierwotny plan Pana Boga jest taki, że człowiek właśnie zależy od Niego, ale w tej zależności od Boga ma też władzę nad ziemią. I to jest też pewnego rodzaju paradoks, ponieważ dzisiaj jak myślimy o tym, co znaczy zależeć, czy mieć władzę, to byśmy powiedzieli, że jesteśmy niezależni, tak? Że władza nam się kojarzy po prostu z niezależnością, z robieniem tego, co mi się podoba i z tym, że sam sobie po prostu ustanawiam to, co ma być. A mianowicie to też jest o tyle ważne, że właśnie Pan Bóg nam pokazuje zupełnie coś innego, że człowiek ma władzę wtedy, kiedy od niego zależy, a jak pójdziemy kawałeczek dalej w Księdze Rodzaju, to widzimy już to, że kiedy człowiek przestaje zależeć od Boga, to też przestaje mieć władzę. I myślę, że to jest taki pierwszy ważny punkt, że kiedy myślimy o tym, że Bóg daje nam władzę i powiedzmy w tym stworzeniu jesteśmy wyróżnieni bardzo do tego, że właśnie jesteśmy tymi nadrzędnymi w stworzeniu Pana Boga, to jest ta prawda, że zależymy od Niego i kiedy zależymy, to jesteśmy w stanie właśnie panować nad ziemią, ale także jesteśmy w stanie po prostu czuć się bezpiecznie. A więc można by było też inaczej powiedzieć, że każdy z nas jest takim reprezentantem Pana Boga. Nasze życie, to jacy jesteśmy, jesteśmy tymi, którzy reprezentują Boga, ponieważ mamy podobieństwo do Stwórcy. I kiedy czytamy Księgę Rodzaju, wiemy, co się dzieje dalej, czyli następuje bunt. I Lucyfer jest przeciwieństwem właśnie zależności od Boga i posłuszeństwa. Czyli po prostu nie zgadza się na to i staje się buntownikiem wobec Boga. Już to pewnie padało tutaj, ale kiedy sobie weźmiemy samo słowo Lucyfer, ono oznacza niosący światło. Czyli ten, który niósł światło, stał się buntownikiem i upadł.
Kiedy popatrzymy też, co się dzieje w niebie, że aniołowie uwielbiają Boga, to przecież Lucyfer był też tym, który Boga uwielbiał. Był tym, który oddawał mu chwałę. I nagle co się dzieje, że powoduje, że po prostu następuje to, że nie przestaje uwielbiać Boga, a zaczyna uwielbiać po prostu siebie. I kiedy szatan patrzy na nas jako na tych, którzy jesteśmy podobni Panu Bogu, to po prostu nas nienawidzi. Nienawidzi człowieka, ponieważ jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże. I nienawidzi nas dlatego też, że Bóg nas kocha i cały czas nam pozwala wracać na tą drogę po prostu wspólnoty ze sobą, na tą drogę miłości, pomimo naszych też różnych upadków i grzechów. I jeżeli się przyjrzymy jeszcze samemu Lucyferowi, możemy powiedzieć też, że diabeł, a diabolos oznacza dzielić, albo szatan, czyli to jest jakiś nasz przeciwnik, wróg, ktoś, kto stawia opór. I jak popatrzymy w ten sposób też na szatana, to możemy zobaczyć, że kiedy popadamy w grzech, kiedy grzeszymy, to zniekształcany jest obraz Boga. Więc można powiedzieć, że ten obraz Pana Boga jest po prostu sprofanowany. I na tym polega właśnie też kuszenie diabła i na tym polega właśnie cała mentalność grzechu, że my po prostu zniekształcamy ten obraz Pana Boga w nas. I przed każdym z nas stoi właśnie ten wybór. Czy mamy ten piękny obraz stworzenia, wspólnoty z Bogiem, tego obrazu na Boże podobieństwo, czy po prostu wybieramy tą drogę, która prowadzi po prostu właśnie do śmierci, do dzielenia, do tego, że w jakiś sposób buntujemy się i upadamy. I w Księdze Rodzaju w trzecim rozdziale, w wersecie pierwszym, w drugiej jego części, wąż stawia pytanie, czy rzeczywiście Bóg powiedział? I tak naprawdę cała potem to wszystko, co się wydarza później, właśnie zaczyna się od tego zdania. Czyli jest kwestionowanie Bożego Słowa i w jakiś sposób jest właśnie zasiana ta wątpliwość poprzez to pytanie. I czy dzisiaj nie jest też podobnie, że stawiamy właśnie takie pytanie, a czy rzeczywiście to, a czy rzeczywiście tamto, a czy tak faktycznie jest do końca? I gdzieś w jakiś sposób kwestionujemy Boże Słowo, często naginając prawo Boże. No i to w jakiś sposób oczywiście prowadzi nas do tego, że popadamy w grzech i upadamy. I w tym fragmencie też czytamy o tym, że Wąż mówi, że będziecie jak Bóg. To jest właśnie też pycha i ta pokusa, żeby stać się po prostu Bogiem, żeby stać się tak jak Bóg. I kiedy popadamy w grzech, kiedy wchodzimy w tą propozycję, no to następują różnego rodzaju skutki. Jakie to mogą być skutki? To jest na przykład utrata wspólnoty z Bogiem. To jest odcięcie się od źródła życia. Tak obrazowo byśmy mogli powiedzieć, że to jest tak jakbyśmy, nie wiem, telefon komórkowy odłączyli od prądu, no i mamy tą baterię, ale w końcu ona kiedyś się po prostu wyczerpuje. To jest różnego rodzaju trud życia, to jest cierpienie, to jest oczywiście śmierć w ostateczności, ale także bycie niewolnikiem grzechu. Tutaj mi się tak przypomina ją takie sytuacje w naszym życiu, ponieważ no, niewolnictwo na pewno na świecie jest w różnych miejscach, ale tak w naszej tutaj szerokości geograficznej, przynajmniej tak oficjalnie, można powiedzieć, że tego nie ma. Ale przypominają mi się różnego rodzaju umowy, które zawieramy. Nie wiem, czy wam się tak zdarzyło, ale często to jest właśnie, że ktoś tam dzwoni, proponuje, ma być pięknie, wszystko fajnie, oczywiście jest jakiś określony czas tej umowy, no i podpisujemy, wchodzimy w to. No i potem nagle się okazuje, że oczywiście coś tam nie pasuje nam, no ale niestety jest zobowiązanie i stajemy się po prostu no, niewolnikami w tej sytuacji. I tutaj też taka mała dygresja, przypomina mi się, jak kiedyś jeden brat ze wspólnoty opowiadał, właśnie jak jedna pani do niego zadzwoniła z jakąś tam propozycją, no i mówi, że tam coś mu oferuje dodatkowego za jakąś tam opłatą. No ale on mówi, że on tego nie potrzebuje, że nie jest tym zainteresowany, a po drugie, no to też są jakieś dodatkowe zobowiązania finansowe, więc po prostu no nie chce. No a ta pani mówi, panie, i tutaj cytuję jego imię, i mówi, złotówkę miesięcznie pana nie stać. No i właśnie, i tak sobie pomyślałem, że często dokładnie to wygląda tak samo w kwestii naszego grzechu. Że to jest to takie, no właśnie, tą złotówkę tylko, albo tylko to przewinienie, albo no właśnie, tylko to jedno kłamstwo, albo tutaj tylko ta jedna zła myśl. Z pozoru wydaje się coś niewinnego, a nagle się okazuje, że nawet nie wiemy kiedy, a jesteśmy uwikłani, jesteśmy niewolnikami grzechu. I zamiast tego, że jesteśmy królem, jesteśmy dziedzicem, no to po prostu stajemy się niewolnikiem. Ale możemy popatrzeć na krzyż. Dokonało się odkupienie człowieka przez Jezusa. I Pan Bóg Posłał właśnie swojego Syna, żeby zbawić nas, żeby zbawić człowieka. I co robi Jezus? Stając się człowiekiem, utożsamia się z upadłymi ludźmi. Sam nie grzeszy, sam nie popełnia grzechu, ale utożsamia się z nami, którzy upadamy, którzy jesteśmy tymi upadłymi ludźmi, kiedy po prostu grzeszymy. I co robi Jezus? Przyjmuje po prostu konsekwencje naszego grzechu, umiera i zmartwychwstaje. I kiedy popatrzymy na krzyż, tutaj też się będę posiłkował tym, co powiedział ksiądz Przemek wczoraj na spotkaniu porannym, że przy stojącym krzyżu można to sobie, że tak powiem, przeżyć nawet, że kiedy klęczymy na kolanach, czy jesteśmy jakoś tacy osłabli, to możemy się wesprzeć tego krzyża stojącego zwłaszcza, bo na ścianie by było trudno. I można się po prostu podeprzeć, można doświadczyć tego podniesienia z naszego upadku. I to dokonał właśnie Jezus na krzyżu. I krzyż tak naprawdę to jest taka drabina po prostu do nieba. I w liście do Hebrajczyków w drugim rozdziale, w wersecie 14-15, w końcówce tego wersetu 15 czytamy, że przez Jezusa śmierć pokonał tego, który dzierżył władzę nad śmiercią, to jest diabła. Czyli wtedy następuje po prostu pokonanie. Pokonanie diabła i Bóg zaprasza nas do swojej relacji, do relacji ze sobą, do nowego życia, do tego, żebyśmy żyli jako wyzwoleni z grzechu, do tego, żebyśmy powrócili do tego pierwotnego źródła, że należymy do Boga. I też mając świadomość, że tym naszym celem ostatecznym jest życie w niebie. I tu miałem drugą taką też refleksję, kiedy o tym sobie myślałem, że jakbym każdego dnia tak starał się prowadzić mój dzień ze świadomością, że celem jest życie wieczne, no to właśnie bym próbował przynajmniej, tak mi się wydaje, w moim życiu robić wszystko i potem robić rachunek sumienia, czy dzisiejsze moje postępowanie spowodowało, że do tego celu jest mi bliżej, czy dzisiejsze moje postępowanie sprawiło, że po prostu gdzieś się oddalam od tego celu, gdzie tym celem jest życie wieczne. I myślę, że to by było bardzo mobilizujące właśnie, żeby gdzieś tam w takim codziennym życiu po prostu myśleć też o tym, pamiętać o tym, że tym celem jest życie wieczne. I ten plan oczywiście jest dla każdego z nas. To są podstawy zupełne tego, co mówimy też na kursie Nowe Życie, ale jakże to jest ważne, żebyśmy tą podstawę, ten fundament co jakiś czas po prostu odświeżali, przypominali sobie, uświadamiali sobie, że właśnie z jednej strony jest to wszystko, co jest piękne, jest Boży obraz, jest człowiek, który żyje w raju, który żyje we wspólnocie z Bogiem, jest błogosławieństwo, łaska, miłosierdzie, a z drugiej strony jest cały czas ten świat właśnie buntu, świat ucieczki, świat jakiegoś wchodzenia w coś, co jest przyjemne i tak dalej, i tak dalej. I teraz patrząc na krzyż Jezusa, mamy tą też siłę, żeby powstawać i mamy tą motywację do tego, żeby po prostu nasze życie weryfikować, nawracać się, ale też dziękować Jezusowi i błogosławić Go za to, co dokonał, co zrobił, ponieważ bez Niego nastąpiłaby śmierć każdego z nas, bo zapłatą za grzech jest śmierć, jak czytamy w Biblii, w liście do Rzymian. Teraz co możemy zrobić? Możemy się modlić. I dzisiaj chcę wam zaproponować taką modlitwę. Będzie wystawiony Najświętszy Sakrament. I na początek chciałbym, żeby każdy z nas uwielbił Jezusa w ciszy. I potem zapraszam was, żebyśmy jeszcze raz wrócili do tego tekstu listu do Efezjan, pierwszy rozdział, wersety od 3b do 12. I będziemy czytać jeszcze raz ten fragment, ale w taki sposób, że wszystkie miejsca, które dotyczą Boga Ojca, zostawiamy, czyli czytamy tak, jak jest. Wszystkie miejsca, które dotyczą Jezusa, będziemy czytać w taki sposób, że zwracamy się do Niego. Czyli jak w tekście na przykład jest w Nim i to dotyczy Jezusa, to będziemy się zwracać do Jezusa w Tobie. W taki sposób będziemy to czytać. I oczywiście wszystkie miejsca, gdzie jest nas, gdzie jest liczba mnoga, będziemy czytać, że dla mnie, we mnie i tak dalej w liczbie pojedynczej. Tak, żeby jeszcze bardziej to słowo ogłosić nad sobą i żeby jeszcze bardziej nas to po prostu przeniknęło. A potem was zaproszę do tego, żebyśmy jakiś jeden werset, jakiś fragment po prostu mogli na głos też powiedzieć. W takiej właśnie formie, jak przed chwilą zaproponowałem.